Wracam do Państwa po krótkiej przerwie spowodowanej wyrwaniem mojej ósemki. Dwa kolejne dni przerwy, brak energii, brak odpowiedniej ilości kalorii, nie mogłem ich sobie dostarczyć poprzez przez ból przy jedzeniu. Mądrzej było odpuścić niż zajeżdżać organizm. W całym tym wyzwaniu chodzi o to, żeby być zdrowszym, sprawniejszym. Ja wiem, że na początku wyzwania mówiłem gdzieś tam, że niezależnie od mojego stanu samopoczucia, od mojego stanu zdrowia będziemy robili trening, ale to było po prostu głupie stwierdzenie i jako amator ćwiczący rekreacyjnie czasami nie mam pojęcia o konsekwencjach pewnych działań. Wydawało mi się, że sto dni to nie jest nic nadzwyczajnego. Na początku zakładałem hardkorowy trening codziennie. Bardzo szybko zweryfikowałem, że hardkorowy trening nie jest możliwy i doszły treningi o niskiej intensywności, gdzie się już zaczynałem regenerować w niektóre dni poprzez jakieś rozciąganie, jogę i tym podobne.
Ziom, chodź, przeniesiemy się w strefę marzeń. Jak pstryknę palcem, cokolwiek chcesz, stanie się naprawdę. Masz ochotę na drinka? Drogi alkohol już cieknie po jej szpilkach. W sumie niezła rozkminka. Miałem zajawkę na jakąś hardcore impra w stylu dawnych lat. Ej, weź to sprawdź, jak B M S skład. No proste brat, drzewko R K, ej czekaj, czekaj. Ten melanż to deczko raczej za mało. Fajnie jest się bawić, tylko nie wiadomo ile zostało. Ej, zróbmy coś dla świata, niech zapanuje pokój. Ogarnijmy życie ludzi, niech hajsu tu będzie w opór. Wszystkie wyleczmy choroby, niech każdy zdrowym się stanie. Lecz jednego nie wyleczysz, tego, że mam tym zrytą banię.